Witam niezmiernie serdecznie w kolejnym odcinku Ciekawostek Świata The Elder Scrolls. Ostatnio rozmawialiśmy na temat Daedry, Klawikiusa Złośliwego. Jeśli ktoś nie widział, dalej macie szansę to nadrobić. Wystarczy kliknąć w adnotację, która się wyświetli na ekranie. Dziś porozmawiamy na temat Dwemerów. Głównie kierowałem się informacjami z polskiej Wikipedii oraz polskich for. Dwemerzy są jedną z ras zamieszkujących Tamriel, a właściwie już nie, ale o tym potem. Są rasą raczej wymarłą, zachował się tylko jeden osobnik, którego możemy poznać w części trzeciej, czyli Morrowind. Pierwsze wzmianki o Dwemerach pochodzą z ery merytycznej, a dokładniej z czasów, kiedy Chimerowie pod przewodnictwem Velota emigrują do Morrowind i tam spotykają Dwemerów, przez niektórych zwanych krasnoludami. Dwemerzy wyróżniali się spośród innych ras genialną myślą techniczną. Ich budowle do dzisiejszych czasów robią wrażenie na mieszkańcach Tamriel. Byli dobrze wykształceni i cały czas spędzali na nauce i rozwoju techniki. Następnie Dunmerowie przybyli i zasiedlili Morrowind. Oczywiście jako bogobojne istoty nie były raczej zadowolone z sąsiedztwa Dwemerów, gdyż tamci, mimo że posiadali wiedzę o istnieniu bogów, byli ateistami. Zaczęły się pojawiać między nimi konflikty. Walki trwały aż do czasu, gdy Nordowie ze Skyrim najechali na Morrowind w pierwszej erze w roku 240. Przez około 160 lat podporządkowali sobie Dunmerów oraz Dwemerów. Nerevar, przywódca Chimerów, zjednoczył się z Dwemerami i zjednoczył kraj. Sojusz trwał około 250 lat. Po tym czasie do Nerevara dociera plotka o planie Dwemerów, który zakładał stworzenie boga o imieniu Numidium. Numidium został skonstruowany podczas pierwszej ery i miał służyć, jak wcześniej mówiłem, jako bóstwo. Jego źródłem energii było serce Lorkhana, które macie okazję spotkać w finale części trzeciej. Dostęp do serca krasnoludzi mieli za pomocą narzędzi Kagrenaka. Numidium został pierwszy raz użyty w bitwie pod Czerwoną Górą, kiedy siły Chimerów zaatakowały dwemerską twierdzę. Podczas bitwy Dwemerowie nieoczekiwanie zniknęli, dzięki czemu Chimerowie weszli w posiadanie Golema. Numidium niedługo potem został podarowany Tiberowi Septimowi przez dunmerskiego półboga Viveka w zamian za zachowanie autonomiczności Morrowind jako prowincji cesarstwa. Viveka również mamy okazję poznać w części trzeciej. Numidium był używany przez cesarstwo do podboju Tamriel. Zurin Arctus pokonał Septima i podzielił Numidium na części. W drugiej części Starych Zwojów, Daggerfallu, Numidium zostaje ponownie aktywowane przez nieznaną osobę.
Rekonstrukcję pierwszego Numidium możemy zobaczyć pod koniec części trzeciej, czyli Morrowinda we wnętrzu Czerwonej Góry. Jest zasilany tak jak pierwowzór sercem Lorkhana. Jego budowę nadzorował Dagoth Ur, który przy pomocy golema chciał zniszczyć cesarstwo i trójcę. Dalej przybywa Nerewaryjczyk, czyli my, w części trzeciej i dalszą historię już znacie. Numidium istnieje również w przepowiedni Smoczego Dziecięcia i jest określony jako mosiężna wieża. Nawet możemy go zobaczyć na ścianie Alduina. Wiele postaci również wypowiadały się o Dwemerach. Przytoczę wam tutaj kilka cytatów. Baladas Demwani. Dwemerowie nie pozostawili po sobie żadnych ciał lub innych śladów konfliktu. Sądzę więc, że pokolenia rytualnych antystworzeń doprowadziły w końcu do ich nagłego, choć przewidywalnego usunięcia z Mundus. Odeszli w cień matematyki, barw w cień samej czynnej zasady. Fakt, że Dwemerowie zaginęli w czasie, gdy Nerevar i Trójca prowadzili wojnę, to czysty zbieg okoliczności. Natomiast Yagrum Bagarn, czyli ostatni Dwemer w Tamriel, mówił: Nie potrafię ci powiedzieć, co się stało. Nie było mnie przy tym. Przebywałem wtedy w zewnętrznej krainie, a gdy powróciłem, mego ludu już nie było. Po opuszczeniu Czerwonej Góry błąkałem się latami po Tamriel w poszukiwaniu opuszczonych kolonii, próbując odnaleźć kogoś, kto ocalał. Powróciłem na Czerwoną Górę, nadal szukając odpowiedzi. Zamiast nich znalazłem spaczenie i odtąd przebywam stale tutaj. Mam jednak pewne teorie, o ile cię to interesuje. Hasfat Antabolis. Zniknięcie krasnoludów datuje się na długo przed powstaniem pierwszych zapisów cesarstwa. Według dunmerowych przekazów ustnych Dwemerowie zostali całkowicie zgładzeni przez bogów za bluźniercze praktyki i brak wiary. Krasnoludzkie ruiny rozsiane są po całym Tamriel, a oręż, zbroje, naczynia, monety i inne przedmioty dwemerego pochodzenia znaleźć można bardzo często. Okoliczności otaczające zniknięcie krasnoludów pozostają jednak jedną z największych tajemnic Tamriel. Dialogi nam mówią, że Dwemerowie prawdopodobnie nie zginęli, jednak zostali przeniesieni do innego świata. Autor tematu z źródła, który jest w opisie, zakłada, że mogli być przeniesieni do Obliviona. Skoro tyle wiadomo o ich zniknięciu, a nic nie wiadomo jak naprawdę zniknęli, to czym jest sens poszukiwania odpowiedzi? W Morrowindzie zapewne wielu z was spotkało się z duchami broniącymi ruin miast Dwemerów. Ale skoro jest duch, to niedaleko musi być ciało. W Skyrimie możemy również w dwemerskich ruinach zaobserwować zawalone przejścia, w których jest mała mgiełka, która może informować nas w minimalnym stopniu o tym, co się tam kryje. Autor tematu uważa, że gdyby można było zejść gdzieś bardzo głęboko, to moglibyśmy znaleźć chociaż jeden dowód na to, że Dwemerowie pozostawili po sobie choćby jeden znak na to, jak zniknęli, bądź jak ich wymordowano, bądź wygnano za pomocą magii.
Ich tematów wcale nie zakańczam, mało tego, zachęcam Was do dyskusji na ich temat w komentarzu. Ponadto na koniec kilka ciekawostek o nich. Jak wynika z m.in. piątej części Skyrim, Dwemerzy byli pionierami zaklinania. Wykorzystywali kryształy dusz do zasilania swoich maszyn, o czym sami możemy się przekonać, unicestwiając jedno z ich urządzeń. Są oni odpowiedzialni za zniszczenie rasy śnieżnych elfów, którzy niedługo potem ewoluowali w Falmerów, ale to materiał na inny odcinek. Pomimo tego, że wiedzieli, że bogowie istnieją, Dwemerowie ich nie czcili, mało tego, wyśmiewali nawet ich kult. Zakładając, że teoria o tym, że Azura ich uwięziła, jest poprawna, mogą być w sferze dostępnej dla śmiertelników, jak mówi Falion w Mortal. Podróżując po płaszczyźnie otchłani, spotkałem Dedry i Dwemerów i wszystko pomiędzy.